Powitać. No, przyszła paczka do mnie. Co to za paczka? Gabarytowo takie trochę podejrzana, bym powiedział. A co to za paczka właśnie? Wracam do, tej, do tego tematu. Nie będę pokazywał tutaj, bo i tak nic nie widać. No cóż, otwieramy. Powoli, systematycznie. Oj, coś długo otwieram tą paczkę dzisiaj. Pierdziele. Tutaj weźmiemy. Pik. Lubicie dostawać paczki, bo ja tak. Co nam się tu będzie ukazywać, powiedzcie. Jesteście ciekawi? Już coś widać. Czyżby był to silnik? Na to wychodzi. Zapakowane ładnie. Zobaczymy zawartość, jaka będzie. Hmm. Tu jasno, tu ciemno. Co tu dużo pierdolić. Nowy silnik. Czy my nie, czy nie popękany? Tylko tu ciemniejsze jest, a tu jest jaśniejsze. Jakieś pierdolone. Będziemy montować. Skurwysyna. No, oczywiście luz jest jak zwykle, trzeba będzie wyeliminować chyba. Dobrze, że mam ten śrubkę do sprzęgła. Zabezpieczyć wszystko. Jakoś tak kurwa na dole ten. O, tutaj wysoko, tu nisko. No nie wiem, nie wiem. Chuja widać. Trzeba rozebrać, zobaczyć, czy cylinder jest nowy faktycznie. Czy tu wszystko w porządku. Tyle w tematach. Pożegnać.